Ale to jest mój żółw!
Masz trawę morską, one jedzą trawę morską. W sensie ja go oswoiłem już, nie?
Wiem. O.
Ale mogę ci go oddać.
Nie, bo chyba nie da się oswoić żółwi. Się da chyba tylko rozmnożyć.
Ogólnie nie musimy iść spać już BTW.
Wiem. No. Mamy jedną pszenicę.
Daj mi ją.
Uj, wykonałem. O. I masz 4 nasionka. Nie wiem po co nam, ale mam 4 nasionka.
Patrz, co mam. Daj!
Znaczy, o, masz tarczę.
Daj nasionka.
Pokczam.
Masz chlebek.
Mamy 2 diaksy.
Ja biorę zgniłe mięso, ty masz chlebek.
Okej. A ja mieszkam osobno w ogóle, czy razem?
Osobno.
Okej. To już mam chyba pomysł na domek. Taki typowy, randomowy domek, co nie? Taki total random domek. Taki, jaki zawsze w sumie buduję wszędzie, bo lubię. To na jutro.
No na live będzie budowany domek, na odcinku będzie pokazany, jak on wygląda itp.
No.
Itd.
No.
Tak można powiedzieć.
Kolejne mam żelazo.
Pogczam.
Będziecie widzieli, jak dobrze działa gamma, chłopie.
Tak, kurde. Ten odcinek, co Arek zrobił o dworcach, to kurde ma wyświetlenia.
No. Ile on ma?
On 70.
Co za typ zrobił filmik o dworcach kolejowych i zrobił więcej tych wyświetleń niż my normalnie robimy, kurde.
Czekaj, zobaczę aż, bo nie wiem. Miałem sobie muzyczkę, a dobra, ty włączysz muzyczkę, bo ty będziesz montować, no tak. Bo miałem, na live mam muzyczki już włączone BTW.
Aha. Aha.
Epickie Bambiki.
Czyli zwalasz na mnie brudną robotę, dzięki. Nie no, lubię jaką w ogóle dodać? Jakąś family friendly? Ej, bo mam 6 żelaza, jakby nie przetopione, powrzucam do skrzynki.
Spoko, spoko. 86 wyświetleń, a 1 na 1 ma 62.
Aha. No to pokczam.
Ale i tak najwięcej ma ekipa Bambików.
To wtedy mnie jeszcze nawet tutaj nie było.
No nie, wtedy to się pytałeś, czy możesz dołączyć.
Tak. Dobra. To co jeszcze robimy w tym odcinku? Poza tym, że wydobyliśmy diaksy?
Idziemy, znaczy nie wiem, możemy już budować niby, nie? W sensie...
No.
O,
Znaczy ja potrzebuję dużo kamienia. Dużo.
możemy zrobić rusztowanie domków.
O. To pog. Albo nie, ja mam pomysł na inny domek niż zwykle. Ja potrzebuję przystań. Ja zrobię tu wielką przystań, co o tym sądzisz? Znaczy wielką.
Zrobię molo. Ja zrobię molo.
Ok.
Lubię budować molo.
Pokończmy sobie tu respawna.
Ale potrzebuję bardzo, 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 bardzo dużo. No.
Muszę to zetnąć.
No.
Mogę zrobić żelazną siekierkę?
O kurde.
Czy lepiej nie?
Nie wiem, można chyba.
W sensie siekierki więcej zadają, nie? To też przy okazji będzie. Bo jak chcę ściąć te twoje, w sensie drewno chcę ściąć.
No.
Ej, wiesz, co jest najgorsze? To, że tutaj nic nie ma w okolicy. Tam jest jakaś wyspa. Z tego, co jak sprawdzałem ten seed, to wiem, że gdzie niedaleko stąd, na innej wyspie jest wioska i pustynia.
No.
W sensie pustynia i ta wioska i ta świątynia ich.
Tak?
Ale to dopiero po piątym odcinku możemy tam iść, czyli jak będziemy mieli diaksowe całe sety i <laughs> no.
O kurde. Nice. A człowieku, to są takie wyzwania niektóre, na przykład zabij każdego potwora, każdego rodzaju w sensie.
No, czyli kurde, te wszystkie stworki bez sensu.
No.
Silverfish, no to Ender Dragon, Enderman.
No.
Jaka jest ten żółw?
Nie wiem. Zjedz wszystko, co możesz, chłopie.
No, to jest akurat easy. Też?
Spoko, tam mamy przy okazji kolejny challenge. Ej, a my mamy oboje mieć ten?
Oboje.
O kurde.
W sensie najgorsze jest to, że nam się osobno zalicza, nie?
No.
Dwie świnki są, a one są od Kurde, marchewkę musimy znaleźć. Czyli zombie musimy zabijać.
Dosłownie. Jeszcze sobie mieczek zrobię w takim razie.
Jak to się nazywa? Rozmnoż te żółwie, bo są dwa.
Ta?
No.
Gdzie jest trawa morska?
W skrzynce.
Żółwioki! Trzy żółwioki mamy, chłopie. I wszystkie przy miejscu, w którym ja chcę się osiedlić.
Co są?
No.
Ale co?
Trzy żółwie są.
A, to pokczam. I tak BTW musimy mieć tutaj domek i chatkę, w sensie po piątym odcinku możemy zwiedzać, ale musimy tu mieć chatkę wybudowaną i no, wiesz, o co chodzi.
Ale nie jesteś. O. Lepa, wina, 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 wina.
Serio?
Nie. Mam trzy serduszka, chłopie.
<laughs> Przynajmniej masz max. <laughs>
Kucioka?
Czekaj, bo ja muszę coś zobaczyć.
Kutaka mamy? Jest kutak. O, kutaki. Ej, są dwa kurczaki.
Dwa?
Rozmnażamy, chłopie. Są dwa kurczaki.
Nie mamy nasion. Ej, owca nam zginęła!
Nie, jest tu.
Haj. A tu jest, dobra.
No. Mam jedno nasionko, dwa nasionka mam, pokczam.
Daj mi, bo ja tego nie zrobiłem, tego wyzwania. Z rozmnażaniem.
A, dobra, chodź, chodź. Gdzie tu? Tu gdzie ja jestem?
I czekamy na noc. To są dwa kurczaki. Ui, udało się. O, ej, to są jajeczka żółwi. Jajeczka żółwi. Nie chodź po nich.
Wiem przecież, jak się to robi.
Chłopie.
Najgorzej będzie chyba z miksturkami zrobić, albo nie wiem.
Miksturki będą mega.
Ej, a w NCT jest elytra?
No.
Okej.
A co?
Bo jest też wyzwanie, że musisz mieć elytrę.
No.
Elytra jest chyba przypisana do gracza.
Nie wiem, oni tak mają na kwadratowej na pewno.
Dobra. Trzy kurczaki, pokczamp, dwa te, dwie świnki. Okej.
Tylko ja sobie szybki robię restart tego.
Trzy świnki są! Sorry. Musiałem.
Co? Co zrobiłeś?
Są trzy, znaczy są dwie świnki.
Aha.
Oddaj!
Rip.
Muszę upiec najpierw.
Kolejny.
Są dwie świnki tylko dlatego, że jedną zabiłem.
Pokczam.
Bo muszę mieć co jeść, bo woda się nie naje.
Dobra, noc się zbliża, to można robić wyzwanie z tarczą.
Są wyzwania z tarczą.
Że zablokuj strzały tarczą.
No jest takie, no.
No.
Ale tak normalnie jest takie.
No jest takie normalnie, ja chcę to zrobić właśnie, bo tego nie mam.
Też chcę to zrobić. Ale dobra. To tu, to, tu, to, tu.
Walę wiadro tarczą, au, au.
To.
Ej, idziesz ze mną walić wiadro tarczą?
Mogę.
<laughs> Pum. Ja to podzielę.
Piąty level tylko. W sensie możemy na jednym tym nagrywaniu i na przykład już, bo już.
Szkielet. Jest, dobra, chodź, chodź.
Zostaw, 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 zostaw.
Właśnie, odbijam strzały cały czas.
Potrzebny jest oddział.
On ma na mnie agro. No.
Dobra.
Easy. Edek. Ej, Enderman.
Aha! Jak on...
Mam półtora serca.
Ja miałem 5 HP. W sensie 5 serduszek.
No. Wkurzył się? Czekaj, leci na mnie. Aha, miałem półtora serca. Gdzie jest moja tarcza?
Gdzie on jest?
Nie wiem, gdzieś się teleportował, ale nie mam mojej tarczy.
Jak to nie ma? Tam jest.
Easy.
Mój, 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 mój.
No. Gdzie jest moja tarcza, serio? Widzisz?
Nie, nie widziałem. Nie mam.
Gdzie on jest?
Nie mam w eku.
Okej. Zobaczysz na nagraniu.
Spoko.
No. Zobaczę na nagraniu.
Owca!
Taki typowy youtuber. Zobaczysz na nagraniu. Nie mam już jak walić wiadra tarczą.
I tak BTW nie oświetlaj na razie wyspy. Ej, jest noc? W sensie, bo ja mam tak gamę wysoką, że wszystko normalnie widzę, że nie muszę oświetlać.
No. Ja też mam, ale jest noc.
To spoko.
Ja też mam gammę mega.
W sensie ja mam gamę taką, że teraz widzę normalnie tak jak jest dzień.
I?
A ja mam Optifine'a, więc jeszcze lepiej. W sensie to gama mi jest niepotrzebna w sumie.
No, czemu?
Jak zdobyć skorupę od żółwia?
Trzeba zabić drzwi. Gdzie to jest? Serio? Się za chwilę wkurzę.
Ej, nie ma!
Specjalnie?
Nie dostałem!
Co? Serio?
No nie dostałem, a zabiłem jednego żółwia.
Nie wiem jak. Dobra, muszę chyba sobie od nowa robić w ogóle tarczę. Chłopie.
To se zrób.
No, przydałoby się, ale to potem.
To po...
Dobra.
O, twoja tarcza!
Czyli teraz już ja ci grożę.
Twoja tarcza!
Dawaj. Chłopie.
Masz.
Ej, to od razu nagrajmy całą serię za jednym razem.
Tak, kurde.
Gdzie jest moja tarcza? A tu jesteś.
Tu.
Dawaj. Jest!
Chciałbym jedynie powiedzieć, że jest 20:30.
Jest! Pokczam?
Szkielet.
Szkielet!
Strzała, oh yeah.
Zombie w skórzanej zbrojce. Całej. I nie wydropił mi ani jednej części tej zbrojki. Yeah. Nie wiem, co ja robię. Nie wiem, co ja robię, debil. Musimy jakiś rap nagrać.
No, musimy, musimy. Z twoim głosem musimy.
No, musimy. Czemu z moim?
Bo masz taki głos idealnie do tego.
Serio? <laughs> Mój rap przecież był najlepszy na moim odcinku.
Pog.
Co?
Pog. Ale mam ten.
Wungiel.
Nie. Muszę patykę se wziąć.
Ja mam.
Muszę se to wziąć, dobra.
Ja chcę jeszcze jedną rzecz spróbować zrobić. Tak, hop. Tylko coś zrobię. Ja mam taką rzecz.
W sensie, czyli tak, czyli tamta strona jest twoja, ta strona jest moja, tak?
Jakbym... No.
Okej.
Arek nie będzie grał niestety.
Co?
Arek niestety nie będzie grał.
Jak sobie zainstaluję Crystal Launchera, to będzie grał.
No.
Wędkę se muszę zrobić. Akurat gdy powiedziałem, że wędkę se muszę zrobić, akurat nie wydropiła ta nić od pająka.
Pog. A na ile masz w ogóle gammę ustawioną?
Na 100. Bo jak miałem na 77, 700 milionów, to Minecraft mi się zbagował.
Ja mam 70 tysięcy i działa normalnie. Także no. Ten, co sobie na 700 milionów ustawił w ogóle i narzeka.
Ej, a Tom, owce się czym rozmnaża?
To pszenicą, chłopie.
Okej.
Profesjonalny Minecrafter, co nie czym się...
Ja nie wiem, w sensie.
Ej, znalazłem spawner, spawner mam? Nie, kopalnię mam. Pog.